No widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku na Kidowicach. Słuchajcie, jestem w swoim domku i widziałem dzisiaj, że pewna osoba modyfikuje dom mojej młodszej siostry, tak jakby chciała w nim normalnie zamieszkać, tak jakby normalnie chciała zamieszkać z moją młodszą siostrą. I ja się zastanowiłem, chwila, coś mi tutaj, widzowie, nie pasuje, no ja stwierdziłem, że tak nie może być, muszę z tą osobą porozmawiać, bo ona bezczelnie nie może przecież sobie zmieniać domu mojej młodszej siostry, który tutaj jest już ponad rok, jak nie więcej, widzowie, więc wy subskrybujcie koniecznie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, a my, ja was tylko jeszcze poinformuję, że na kidowice kropka p l jest event walentynkowy. Macie do wygrania naprawdę spoko hajs, bo chyba za pierwsze miejsce jest nawet trzysta złotych, więc naprawdę fajne pieniądze są do wygrania. Wpadajcie na serwer, bo ten, kto zbuduje najlepszą walentynkową wyspę, bądź tam walentynkowy jakby event na swojej wyspie, no to może wygrać hajs. My będziemy to oceniać z tostem. Macie czas do siódmego stycznia. Dobra, ja idę, bo ja widziałem, że... No właśnie, widzowie, ta osoba, zobaczcie, ja wam tylko tak pokażę z tyłu, nie? Patrzcie, patrzcie to, nie? Powiedzcie mi, powiedzcie mi, co to jest? Co, co to jest? Bo ja tutaj widzę Bolowskiego, który edytuje domek mojej młodszej siostry i dodaje tutaj swój łeb, swój kolor głowy i robi to z irokezem. No, ja po prostu widzę, zaraz nie wytrzymam. Ja tam podchodzę, nie? Podchodzę i z nim rozmawiam, bo tak nie może być. Te, Bolowski! Ty się nie zapędzasz?
O! <laughs> E, Dave, a co ty tu robisz?
A powiedz mi, co ty tutaj robisz?
A co ty robisz na tym wiosce? Mówiłeś, że ten, że y, się przeprowadzasz czy coś, nie?
Jak się przeprowadzam, co?
No na inną wioskę, nie? Podobno.
Jaki ty jesteś głupi, Bolowski! Ja się nie przeprowadzam, tylko robię Kidowice R P!
O.
To jest co innego!
L P, L P, no, no git, no, no ale to wiesz, no ja też...
Wiesz, co to jest R P w ogóle? Wiesz, co to jest w ogóle?
Ten, L P, ja wiem, waluta w takiej grze jak jest LOL.
Co?
L P.
Ja nie mogę, co za głupek.
Riot Points to się nazywa.
Roleplay, roleplay! To się w Robloxie robiło kiedyś na Brookhaven i teraz my to chcemy robić w Minecrafcie.
A.
Ale co ty w ogóle robisz z domkiem mojej młodszej siostry?
A zamieniam na swój, bo...
A czemu zamieniasz na swój, bo co?
No bo ja uznałem, bo patrz, bo ty jesteś głupi. Ja uznałem, że jeżeli ty od odchodzisz i, i robisz coś innego, no to ja sobie tą wioskę przyjmę, bo nikt tu nie gra.
Aha.
I, i ten, i będę...
Ty jesteś niepoważny, nie? Ty, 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 ty chyba teraz jesteś niepoważny, nie?
Poważny, tylko wiesz co jest niepoważne?
Co?
Mój sąsiad, który tu będzie, yy, czyli mieszka on gdzieś tam, yy, tam i to będzie mój sąsiad zły i, i będziemy ten, nagrywać następny filmy.
<laughs> e, twojego sąsiada tu raczej nie będzie, bo on od miesiąca na, tę, na tą wioskę nie wszedł, więc raczej możesz być bezpieczny, że, że raczej go tu nie będzie.
Aha. Aha.
Ale dobra, chodź, nie, naj, najpierw zanim, to chodź ze mną do, do, chodź ze mną do, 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 do mojego punktu, bo...
Ale jakiego punktu?
No, do punktu, do ratuszu, bo my sobie chyba musimy poważnie porozmawiać o tym, co ty tutaj zrobiłeś, ty.
Ale o czym? Ale ja przejmuję wioskę twoją, ty jej nie używasz już.
Y Dobra, okej, chodźmy do ratusza, chcę ci przepisać całą wioskę na siebie.
O, co to? O, no to to mi się podoba, no i tak możemy rozmawiać teraz.
Całe, wszystko, wszystko chcę ci przepisać w umowie.
Teraz możemy rozmawiać jak mężczyźni.
Y A jak tą wioskę nazwiesz?
E, Tom?
No?
E, myślałem nad tym.
No?
E, ten, i nazwę ją... E, Bolones.
Jak Bolones.
Bolones, bo ja jestem Bolowski, ale to tak wiesz, Bolo, Bolones taka nazwa będzie. Takie miasto.
Ale Bolones to jest makaron.
No wiem, ale to będzie fajnie brzmiało.
Ja no faktycznie, rewelacyjnie.
Brzmiało. Bolones.
Wioska w Minecrafcie Bolones. Dobra, chodź do góry.
No bo Bolowice będzie takie dziwne, nie? Bolowice takie.
Dobra, siadaj tu, bo mnie zdenerwowałeś, nie?
A już były kiedyś Bobowice i to będzie nudne. Czemu tak krzesło jest czarne?
Po, podirytowałeś mnie. Słuchaj mnie.
Co?
Zostajesz skazany na dwuletnie siedzenie w więzieniu za demolowanie czyjegoś obiektu.
Co widzowie?
No, no tak, powinieneś pójść siedzieć.
Ale śmieszny jesteś.
Słuchaj mnie, to, że my sobie robimy Kidowice R P, to nie znaczy, że możesz to sobie tutaj na tej wiosce robić co chcesz, bo ona po pierwsze nie jest twoja, po drugie tutaj w ogóle nie masz wstępu. Skąd ty znowu masz adres?
Ja... Ja się zwalniam z mandatu.
Ale nie zwalniasz się, bo nie umiesz.
Adres?
Sk-
No adres ogólnie to ten, to mi został adres, bo kiedyś tu nagrywaliśmy jeden film i on mi został. Także ja wiem.
Ale ja ci mówiłem, że masz go usunąć z kompa.
Także ja znam I P, ale ogólnie, e, ogólnie to, to fajnie tu macie.
Czyli mnie oszukałeś, tak?
Ja bym,
O- oszukałeś mnie, nie usunąłeś adresu z kompa.
ja bym tutaj na by tego, na jasne drewno zamienił wszystko i na czerwono, niebieskie dywany.
Ale to nie jest twoja wioska, ty nie będziesz tutaj nic zamieniać.
O, jakie fajne!
Ty, ty jesteś poważny?
Jakie fajne! Puh. O kurczę.
Nie, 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 nie mogę, nie. Ty, ty, ty słyszysz, co ty robisz?
O.
To nie jest twoja wioska i ty tutaj nie możesz mieszkać, no po prostu.
Nie! Chodź tutaj! Ale ogólnie, posłuchaj mnie.
Co?
Ty nagrywasz sobie Kidowice L P, a w ogóle co tam będziecie robić na tym Kidowice L P?
A to zaraz ci opowiem, jak chcesz wiedzieć, no. Budujemy gigantyczne miasto, piękne, gdzie też będą budynki z Kidowic, tak, elegancko, więc to dalej będą Kidowice, to dalej się będzie nazywać Kidowice, tylko po prostu tam będziemy mieli lepsze rzeczy, widzowie będą mogli brać udział w odcinkach i o tym za niedługo będą poinformowani, normalnie każdy widz będzie mógł wziąć udział w odcinku, tak jest, no jeżeli przejdzie rekrutację i będzie się nadawał, no to będziemy też nagrywać z widzami.
O kurczę. No. Co? Widzowie? Hmm. A dobra, a jacy youtuberzy będą tam nagrywali?
Eee, no nie mogę jeszcze tego zdradzić, nie mogę tego powiedzieć.
Hmm, ciekawe, no co, na pewno twoja siostra, ten lis, to będzie lis.
Eee, no na pewno, no to właśnie, ta siostra, której zniszczyłeś domek, o.
Ja, ja dojdę do tego. Uj, bo zapomniałem, no ale jej tu nie ma, dobra.
No, no, no i, i mój brat będzie, a reszty ci nie powiem.
Czyli będzie lis, będzie ten. Mlekołak będzie, dobra, wiem. Co jeszcze?
A, reszt, a reszty ci nie powiem, nie powiem ci, a jak chcesz, to możesz sam wbić, to przecież możesz nagrać z nami film.
Na Kidowice L P?
No, no a czemu nie?
I co, i mówisz, że to miasto jest lepsze niż te, tak? Niż te miasto?
Eee, nie, no to na pewno, nie, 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 jeżeli chodzi o to, bo my też, no tamte miasto będzie pięćset razy większe i też będzie miało więcej rzeczy, bo tutaj na przykład my nie mamy, no czego nie mamy na Kidowicach zwykłych, no tutaj na przykład nie ma, e, no takiego dobrego sądu, nie ma na przykład e, takiej fajnej poczty, nie ma o, nie ma przede wszystkim jakiejś pizzerii, kawiarni, o, nie ma takiego banku mega, znaczy bank jest w sumie ładny, ale nie ma jeszcze na przykład takiego kozackiego komisariatu policji, takiego szpitala jak jest tam, chłopie, tam jest szpital pięćset razy większy niż tutaj.
Hmm. O, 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 no, a tam jest? O, to ty gadasz, nie, dobra, ja muszę tam dołączyć, nie, ja to muszę sprawdzić, widzowie.
Czekaj, ale czyli...
Ale nie, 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 to nie będzie takie proste, to musisz przejść rekrutację, nie, nie, nie.
Ale... Kurde, to brzmi sto razy lepiej niż to tu jest. No ja nie mogę...
No, <laughs> no, co ty gadasz?
Widzowie...
Ale nie, to też różnica to było wszystko budowane tutaj na survivalu, nie?
Widzowie, nie wiem czy...
No tutaj my włożyliśmy pracę, dlatego ty tego nie niszcz, bo mnie to wkurza!
Znaczy...
Moja siostra robiła to na survivalu ten cały domek, a ty jej to niszczysz.
A... No dobra, dobra, spoko, spoko, wiem jak z, z, zrobić wnętrze jeszcze to, to pozmieniam. Ja już to sobie wezmę.
Ale nie masz tego zmian, no nie możesz tego, nie! Dobra, jeżeli chcesz na, jeżeli chcesz na Kidowice R P kiedyś nagrać film, to nie możesz tutaj nic już zmieniać.
No nie. Słuchaj mnie, słuchaj mnie, ja sobie to i tak wezmę, ale powiedz mi, yy, powiedz mi ten, ja jak z iloma youtuberami będę nagrywał to.
No, jak zmienisz? No jak z iloma youtuberami? Spalę, nic ci nie powiem. Nie, nie będę z tobą gadać, bo ty po prostu jesteś papla, nic ci nie powiem więcej.
Widzowie, nie, dobra, ta wioska brzmi dobrze, Kidowice R P, no przecież to jest, to brzmi jak sukces, widzowie, nie.
<laughs>
Ja powiem tak, ja muszę tam być, widzowie.
Nie, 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 słuchaj, dobra, bo się galopujesz, synek. Robimy...
Jak tam wbić?
Ej, co ty tu, co ty tu zrobiłeś?
No co?
Wytłumaczysz mi to?
No moja nowy dom będzie to.
No to nie jest twój nowy dom, to nie jest twój nowy dom, nie!
Dobra! No dobra, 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 nie będzie.
Ty...
Jak mogę, jak mogę wbić na Kidowice R P, to, to, to nie biorę tego domu.
Nie mieszkasz tu.
Nie, nie, to wywalić tę wioskę.
No jak zdasz rekrutację, to wbijesz.
Jaką rekrutację?
No każdy widz, żeby wbić, musi zdać rekrutację, no bo nie mogę wziąć widza, który na przykład nie ma mikrofonu, bo nie będzie mógł nic mówić.
Co? Ale ja, ja nie jestem widzem, ja jestem youtuberem.
Znaczy no... No z tym to bym się tak średnio zgodził, no youtuber zaczyna się chyba od stu tysięcy subskrypcji, no.
Czemu? No ty sobie chyba żartujesz. No, jakie sto koła? Dobra, nagry...
A ile ci brakuje do stu tysięcy subskrypcji?
Zaczynam nagrywać shortsy, będę miał sto koła, widzowie.
Ale dobra, ile ci brakuje do stu tysięcy?
czterdzieści.
czterdzieści?
No.
To ty masz sześćdziesiąt, ja myślałem, że masz osiemdziesiąt.
Nie, czterdzieści niestety, widzowie, no tak.
Jaki noob!
Stanęły suby, bo, bo nie mam nowych widzów, ale to jest nieważne. Nieważne ile masz subów, tylko wyświetleń.
Nie, wa ważne jest, Bolowski, to, żebyś zedytował ten domek i żeby on wrócił do swojej starej formy, bo zepsułeś cały dom mojej młodszej siostrze, a tak nie może być. Poza tym, czemu akurat wybrałeś jej dom?
Kurde. Nie chce mi się, no bo jest najlepszy w środku i na dużą przestrzeń i w ogóle to w środku wiem, jakbym to zmienił wszystko, tak mi się podoba, że normalnie, no, no co, no kanapy na niebieskie, wiadomo, yy, tutaj też na niebieskie dywan, u góry bym miał takie wylo i tutaj gaming room bym może zrobił obok nawet łóżka, tu, a tu bym postawił kompa, tu,
No jak byś to zmienił, no? No słucham. Tak, gaming room, jak tu nie ma miejsca na gaming room. No w sumie? Ej, w sumie to jest fajne miejsce na komputer.
to jest najlepsze mi,
Ale nie, nie, nie możesz tu zamieszkać. Bolowski, kurde, no nie może to tak być, nie może tak wyglądać.
no dobra, to brzmi ten, dobra, Kidowice R P i kiedy, jakie I P jest?
<laughs> Jaki I P? Nic ci nie powiem. Nie, pierwszy film zobaczysz, nie wiem, za dwa tygodnie może, o.
Mhm, mhm, mhm.
No.
A vlogi będzie ze mną, tak? Na moim kanale.
No nie, no nie, no ja nie mogę, dobra, co ja mam ci powiedzieć, no.
No mówisz coś, a potem kłam mówi, że to nieprawda.
No bo będziesz mógł na...
No, czyli będę nagrywał z wami.
Ja nie mogę.
Dobra, git.
Aaaa! Nie, musisz przejść rekrutację, o. Musisz przejść rekrutację.
No ale... A od ilu wzrostu jest rekrutacja?
Metr pięćdziesiąt.
Ale w butach czy bez?
Bez.
No dobra, zobaczymy, nie wiem ile mam.
<laughs> Jak nie wiesz, no, chyba takie rzeczy się wie, no.
Ten kurczę chyba nie.
Na pewno nie masz, na pewno nie masz metra pięćdziesiąt.
Kurczę. Kurczę no.
Specjalnie tak powiedziałem.
Dobra, nie wiem.
Nie, dobra, od...
Nie wiem, nie wiem już.
Dobra, Bolowski, robimy tak. Wychodzisz z tych Kidowic, bo one mają zostać. To jest, to jest, kurczę, piękna wioska. Ona ma zostać nienaruszona, a szczególnie przez ciebie.
No dobra.
Ona nie jest twoja.
Po swoich opowieści są lepsze wioski.
No, no.
Tema.
Kidowice R P będą genialne, musisz czekać, ale... Ale tutaj masz nic nie zmieniać, bo to są cudowne wspomnienia. No nie możesz tutaj nic, nic edytować, nic zmieniać, nic nie możesz tutaj ruszać, jasne? Nie, nie możesz, to musi zostać tak jak jest.
Dobra.
A my tej wioski nie opuszczamy. Nie opuszczamy tej wioski z rodzeństwem.
No dobra, no myślałem po prostu.
Nie, ona nie zostaje be, bez opieki, więc proszę jej nie dewastować. Zresztą widzowie, cały czas tą wioskę możecie zwiedzać na serwerze, więc jak chcecie, to wpadajcie, ale masz to zostawić, wyjść z tego serwera i jak przejdziesz rekrutację, to będziesz mógł nagrywać na, na Kidowice R P.
Dobra.
No.
No dobra.
Możesz wyjść z serwera, do zobaczenia, Bolowski.
Ty.
<laughs> Ja nie mogę, widzowie, co tutaj się w ogóle dzieje? Dobra, subskrybujcie koniecznie kanał, bo około, ja myślę, że za dwa trzy tygodnie maksymalnie rozpoczynamy już publikować na tym filmie kanały z Kidowic R P. Nie mogę się doczekać, bo wioska naprawdę wygląda genialnie, całe miasto jest już prawie gotowe, także nie mogę się doczekać, aż wam je pokażę. Wyczekujcie, bo to będą najlepsze normalnie odcinki, jakie zobaczycie na tym kanale.